Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Nagrałem dla was tym razem krótki unboxing w wersji kolekcjonerskiej Shadowlandsów. Także może zaczynamy, co nie? Odpakujemy sobie teraz pudełeczko z folii i zobaczymy, co tam pudełko zawiera. Ogólnie nawet dość bogata jest edycja ta kolekcjonerska tym razem. Jest tam trochę rzeczy w niej. Także na pewno będzie co pokazać i o czymś opowiedzieć. Co do samego pudełka, to samo pudełko, jak widzicie, dosyć ładne. Błyszczy się, czuć ładnie wytłoczenia na pudełku. Tu widzicie przód pudełka, jak przód pudełka wygląda od boku. Razem z pudełkiem dostajemy kartkę, oczywiście z zawartością w grze, jest trochę tam zawartości. Awans postaci, mount, pet, transmog. Do Hearthstone'a mamy też specjalny efekt, takie przypinki. No jest tego trochę w tej kolekcjonerce. Na pewno jest bogatsza niż kolekcjonerka BFA. Pudełko tym razem jest otwierane jak książka. Nie jest wysuwane tak jak poprzednie wersje kolekcjonerskie. W środku widzimy logo Warcrafta. No i całą zawartość zaraz zaczniemy wyciągać. Tutaj na pierwszym planie macie artbooka. Tak jak mówiłem, tutaj macie artbook. Też jest taki wytłaczany nawet jak pudełko. Dość fajnie to czuć pod palcami. Podkładka pod mysz Shadowlandsów. No w sumie podkładka jak podkładka, no szału nie ma. Najzwyklejsza podkładka chyba, jaka mogła być. Z przodu macie Icecrown Citadel z pękniętym niebem, z tyłu jakaś pianka taka błyszcząca trochę. Czy no. Spinki. Koperta z zawartością. W środku mamy oczywiście wszystkie kody potrzebne do uruchomienia gry. Tu macie kod do gry całej. W środku.
To jest kod do ścieżki dźwiękowej. Twórcy. Z tyłu są rozpisani i w środku oczywiście mamy rozpisaną całą ścieżkę dźwiękową po tytułach. To taka kartka dla znajomych do zaproszenia do gry. Z informacją, że jest gra za darmo. <laughs> Do 20 levelu oczywiście. Artbook prezentuje się w następujący sposób. Sam artbook dosyć fajnie wykonany. Kartki czuć, że nie są jakieś z jakiegoś taniego papieru. Mamy tutaj wszystko dosyć fajnie rozrysowane. Co tam się będzie działo w Shadowlandsach. Z cyfrowych dodatków, tak jak widzicie, dostajemy monta. Dosyć fajny ten mount, moim zdaniem. Oprócz monta dostajemy jeszcze peta, naszego takiego małego przyjaciela. Otrzymujemy jeszcze 30 dni dodatkowej gry z edycją kolekcjonerską. Oprócz tego jeszcze jest jeden enchant na broń, taki efekt. Winter Chill się nazywa. Dość zacnie wygląda, nie można powiedzieć. Dość fajny efekt na broni. Oraz dostajemy efekt do Hearthstone'a, taki jak tutaj właśnie widzicie. Oprócz tego dostajemy jeszcze quest od naszego Monta na Transmog Wiecznego Tułacza. I w sumie to by było chyba tyle z wszystkiego, co tam kolekcjonerka zawiera. Że jeśli się wam dzisiejszy odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. Pozdrawiam was serdecznie, do następnego razu, do usłyszenia. Hej!